Trzeba być zawsze gotowym. Zawsze gotowym do tego, żeby stanąć w obronie naszej ojczyzny. Zawsze gotowym, żeby stanąć w obronie tych, którzy tej pomocy potrzebują. Dzisiaj nasza ojczyzna staje też w wyjątkowej sytuacji w związku z sytuacją na granicy, w związku z tym, co próbują nam zgotować rządzący, więc my też dzisiaj chcielibyśmy Państwa zaprosić do pewnej inicjatywy, ale jednocześnie też wskazać i powiedzieć o paru kwestiach dotyczących bezpieczeństwa. Bardzo proszę, pani poseł Joanna Borowiak.
Wiemy doskonale, że obecna władza abdykowała w wielu obszarach funkcjonowania państwa, ale abdykowała przede wszystkim, jeśli chodzi o e, sprawy związane z przyjmowaniem nielegalnych imigrantów. Donald Tusk mówił, że Polska będzie, cytuję, beneficjentem paktu migracyjnego. A o co chodziło? Chodziło o to, żeby do Polski mogli się przedostać masowo nielegalni imigranci, najlepiej po cichu i pod osłoną nocy i najlepiej bez wiedzy Polaków, bo wiemy, mamy konkretne przykłady, że ci ludzie przyjmowani są i osadzani w domach dziecka, w domach pomocy społecznej, w miejscach o szczególnej wrażliwości, gdzie absolutnie nie powinno do, do tego dochodzić. Pytamy rząd o to na posiedzeniach Sejmu. Ja kilkakrotnie pytałam w ramach pytań bieżących, wczoraj również wraz z grupą posłów Prawa i Sprawiedliwości pytaliśmy ministra spraw wewnętrznych i administracji o to, dlaczego przepychani są nielegalni imigranci, dlaczego władza nęka wolontariuszy, obywateli z ruchu obrony granic, którzy, proszę się nie dziwić, że obywatele wzięli sprawy w swoje ręce, skoro władza abdykowała, skoro było widać, że nielegalni imigranci są przyjmowani na teren Polski. Dzisiaj obrońcy granic są również wypychani i odsuwani, bo stworzono specjalną strefę z obszarów przygranicznych właśnie, zdaje się, po to, żeby obywateli odsunąć od kontrolowania tego, co się dzieje na granicy. I władza dziś udaje, że nie widzi problemu i widzą ten problem mieszkańcy terenów przygranicznych, ale nie tylko, bo widzimy to również w województwie kujawsko-pomorskim. Przecież to właśnie u nas w Toruniu została zamordowana dwudziestoczteroletnia Klaudia, piękna, młoda i mądra kobieta. To również w województwie kujawsko-pomorskim w Nowem zginął młody Polak z rąk również nielegalnego imigranta. Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość przygotowało projekt ustawy zakazującej na przestrzeni czasowej przyjmowania obywateli państw trzecich na teren naszego kraju. Liczyliśmy na to, że marszałek Sejmu <clears throat> wpisze ten projekt pod obrady Sejmu, że w trybie ekstraordynaryjnym, pilnym ten projekt, bo jest to pilny projekt, bo trzeba działać, będzie procedowany. Tak się nie stało. Pan marszałek chce ten projekt poddać konsultacjom społecznym, tak powiedział, czyli odwleka się to w czasie, czyli de facto pokazuje to, że ta władza nie chce podejmować konkretnych działań, które nie pozwolą na przyjmowanie nielegalnych imigrantów. Ale od kilku miesięcy również nasze środowisko zbiera podpisy pod wnioskiem o referendum sprzeciwu wobec przyjmowania nielegalnych imigrantów. Proszę Państwa, mamy uzbieraną liczbę wymaganą, ale chcemy tych podpisów zebrać jak najwięcej. Po to, by nikt nie zakwestionował tych podpisów. Wiecie Państwo doskonale, w jaki sposób, jakimi metodami działa obecna władza. Stąd zachęcam Państwa serdecznie, tych z Państwa, którzy jeszcze nie złożyli podpisów w moim biurze poselskim, w biurach posłów Prawa i Sprawiedliwości, zachęcam serdecznie, aby w przyszłym tygodniu przyjść do mojego biura, złożyć taki podpis pod wnioskiem o referendum, bo nie ma naszej zgody na to, żeby Polskę zalała fala nielegalnych imigrantów. Jesteśmy póki co oazą na mapie Europy. Widzimy, choć nie dowiecie się Państwo tego z mediów publicznych w likwidacji, ale widzimy, że również w innych krajach Unii Europejskiej budzą się obywatele, protestują, choćby ostatnio w Portugalii, przeciwko napływowi nielegalnych imigrantów, przeciwko temu, co się tam u nich dzisiaj wyprawia, tylko dlatego, że Niemcy sobie nie radzą ze swoim pomysłem na Europę i próbują wypchnąć tych, których nie chcą na swoim terytorium. Pokażmy, odpowiedzmy na pytanie, przypomnę pytanie referendalne, czy jesteś za odrzuceniem przymusowego przyjmowania nielegalnych imigrantów, które skutkuje ryzykiem spadku bezpieczeństwa osobistego i ekonomicznego. Zachęcam Państwa do złożenia podpisów w moim biurze. Pokażmy, że nie godzimy się na to, bo Tusk uroczyście, uroczyście unieważnił referendum, zanim ono się jeszcze odbyło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ja zachęcam obywateli do tego, by pokazali, co tak naprawdę o tym myślą.